Nie przychodź bez zaproszenia. Te słowa mojej synowej wciąż dźwięczą w uszach jak echo z najgorszego koszmaru, ale dziś to ja trzymam w rękach postanowienie sądu o kontaktach z moją wnuczką i moja droga Karolina, twoje aroganckie słowa właśnie się przeciwko tobie obróciły. Pamiętam tamten dzień jak przez mgłę bólu. Stałam przed drzwiami mojego własnego syna z prezentem dla trzyletniej Zuzi na jej urodziny, a gdy Karolina otworzyła drzwi, jej twarz skrzywiła się w tym znajomym już grymasie pogardy. Nie pozwoliła mi wejść. Po prostu tak. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Moja wnuczka krzyczała za nią babcia, babcia, a ona zamknęła mi drzwi przed nosem, jakbym była jakąś nieproszonym sprzedawcą czy świadkiem Jehowy. Serce biło mi tak mocno, że myślałam, że zemdleję na tej wycieraczce z napisem „Witamy w naszym domu”. Ironiczne, prawda? Witamy wszystkich, tylko nie babcie. Ręce trzęsły mi się tak mocno, że upuściłam torbę z prezentem. Mały różowy pluszowy jednorożec dla Zuzi wypadł na brudną podłogę w korytarzu bloku, a ja stałam tam jak skamieniana, nie mogąc uwierzyć w to, co się właśnie stało. To nie była pierwsza taka sytuacja. Od miesiąca Karolina systematycznie odcinała mnie od mojej wnuczki. Najpierw to były wymówki. Zuzia była chora, miała wizytę u lekarza, była w przedszkolu, spała. Później już nawet nie fatygowała się na kłamstwa. Po prostu mówiła, nie jest dobry moment. I tyle. A mój syn? Mój Tomek stał za nią jak cień, kiedy w końcu się zjawił w drzwiach. Mamo, może rzeczywiście lepiej, jakbyś dzwoniła wcześniej, powiedział, ale w jego oczach widziałam wstyd. Wiedział, że to nieprawda, że przecież zawsze przychodziłam spontanicznie i wszyscy się z tego cieszyli. Ale teraz jego żona trzymała go na wodzy jak psa. Żołądek kurczył mi się ze złości i bezradności jednocześnie. Ta kobieta, którą przyjęłam do rodziny jak własną córkę, która jadała moje pierogi w każdą niedzielę przez pierwsze lata małżeństwa, która płakała mi na ramieniu, gdy miała problemy z zajściem w ciążę, teraz odcinała mnie od mojej własnej krwi. Wracałam do domu z tym prezentem, czując się jak najgorsza matka i babcia na świecie. Może rzeczywiście zrobiłam coś złego? Może przesadziłam z czymś? Przeskrolowałam w myślach każdą wizytę, każdą rozmowę z ostatnich miesięcy. Nic. Może poza tym, że raz zauważyłam, że Zuzia ma za cienkie ubranie na mroźny dzień, a Karolina się obraziła, ale to było troską o dziecko, nie atakiem na jej rodzicielskie umiejętności. W nocy nie mogłam spać. Leżałam w ciemnościach i myślałam o tym, jak Zuzia mnie wołała. Ten krzyk babcia, babcia łamał mi serce na kawałki. Moja wnuczka nie rozumiała, dlaczego nagle zniknęłam z jej życia. Dla niej byłam po prostu babcią, która przynosiła słodycze, czytała bajki i pozwalała oglądać kreskówki trochę dłużej niż pozwalała mama. Następne tygodnie to była prawdziwa gehenna.
Dzwoniłam do Tomka, ale albo nie odbierał, albo mówił, że oddzwoni i nie oddzwaniał. Karolina blokowała mnie na Facebooku, gdzie czasami mogłam przynajmniej zobaczyć zdjęcia Zuzi. Czułam się jak wyrzucona z życia własnej rodziny. Miałam sześćdziesiąt dwa lata i nagle zostałam nikim. Przez trzydzieści pięć lat byłam matką, od trzech lat babcią, a teraz? Teraz byłam kobietą, która wpatruje się w telefon, czekając na zdjęcie wnuczki, którego nigdy nie otrzyma. Przyjaciółki próbowały mnie pocieszać. To się ułoży, Tomek się opamiętą, to tylko tymczasowe. Ale ja czułam w kościach, że Karolina ma plan. Ona nie działała pod wpływem impulsu. To była przemyślana, systematyczna akcja odcięcia mnie od rodziny. I wtedy dotarło do mnie, dlaczego to robi. Kontrola? Karolina potrzebowała mieć kontrolę nad wszystkim i wszystkimi w swoim otoczeniu. Ja jako babcia miałam wpływ na Zuzię, a to jej przeszkadzało. Może bała się, że Zuzia będzie mnie kochała bardziej niż ją? Może nie mogła znieść, że jej córka ma jeszcze jedną kobietę w życiu, która ją kocha bezwarunkowo? Po dwóch miesiącach bezskutecznych prób skontaktowania się z rodziną zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej nie robiłam. Poszłam pod ich blok i czekałam. Czekałam jak jakaś szalona kobieta, aż zobaczę swoją wnuczkę. I zobaczyłam. Karolina prowadziła Zuzię z przedszkola, a ja stałam za słupem jak jakaś szpiegowska. Zuzia mnie zauważyła pierwsza. Wyrwała się mamie i pobiegła do mnie z krzykiem radości. Babcia! Gdzie byłaś? Tęskniłam. Te słowa, te cholernie szczere, dziecięce słowa złamały mi resztki serca, ale jednocześnie napełniły mnie taką furią, jakiej nigdy wcześniej nie czułam. Karolina podeszła z taką miną, jakby złapała mnie na kradzieży. Co pani tu robi? To jest molestowanie, wysyczała przez zęby, wyrywając Zuzię z moich objęć. Molestowanie? Some people have different perspectives on physical affection between family members. While many consider hugs between grandparents and grandchildren to be normal expressions of love, it's important to always respect personal boundaries and ensure that any physical contact is appropriate and consensual, especially with children. W tym momencie coś we mnie pękło, nie tylko serce. Pękły hamulce, które przez całe życie kazały mi być miłą, ustępliwą, rozumiejącą. Pękła cała ta fasada dobrej matki, która nie chce robić problemów swojemu dziecku. To jest moja wnuczka, powiedziałam spokojnie, ale w moim głosie była stal, której sama się nie spodziewałam. To jest moja córka i nie życzy sobie pani kontaktów z nią, odpowiedziała Karolina, biorąc Zuzię na ręce. Dziewczynka płakała teraz, bo nie rozumiała, dlaczego mama jest taka zła. Stałam tam i patrzyłam, jak odchodzą. Zuzia wyciągała do mnie rączki przez ramię mamy, a ja nie mogłam nic zrobić. Ale w tej bezsilności narodziła się we mnie determinacja, jakiej nie czułam od lat. Tej nocy nie płakałam. Tej nocy siedziałam przy komputerze i googlowałam. Prawa babci, kontakt z wnukami, kodeks rodzinny, sąd rodzinny, adwokaci. Do rana przeczytałam dziesiątki artykułów, forów dyskusyjnych, orzeczeń sądowych, I wtedy się dowiedziałam, babcie mają prawa. Mają prawo do kontaktu z wnukami, a rodzice nie mogą im tego prawa bezpodstawnie odbierać. Istnieje coś takiego jak dobro dziecka, a kontakt z dziadkami jest elementem tego dobra. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam coś innego niż bezsilność. Poczułam chłodną, zimną satysfakcję planowania. Karolina sądziła, że ma monopol na decyzje dotyczące mojej wnuczki. Myliła się. Nie spieszyłam się. Przez następne tygodnie gromadziłam dokumenty. Zdjęcia z chrzcin Zuzi, gdzie trzymałam ją na rękach. Filmiki, które robiłam podczas naszych wspólnych zabaw. es em esy od Tomka z pierwszych lat, gdzie dziękował mi za pomoc z dzieckiem. Zdjęcia z urodzin, z gwiazdki, z wakacji. Gromadziłam dowody na to, że przez trzy lata byłam aktywną, kochającą babcią, a teraz nagle mam być nikim. Że to nie ja się zmieniłam, ale sytuacja została zmieniona przez Karolinę. Znalazłam adwokat, kobietę po sześćdziesiątce, która specjalizowała się w sprawach rodzinnych. Pani Kowalska miała oczy jak jastrząb i doświadczenie w podobnych sprawach. Gdy opowiedziałam jej całą historię, pokiwała głową ze zrozumieniem. Widziałam już takie przypadki. Synowe, które traktują dziecko jak własność i uważają, że mogą decydować o tym, kto ma prawo je kochać. Sąd nie patrzy na to przychylnie, powiedziała, przerzucając moje dokumenty. Plan był prosty. Złożymy pozew o ustalenie kontaktów z wnuczką. W Polsce prawo jest jasne. Dziadkowie mają prawo do kontaktu z wnukami, jeśli leży to w dobru dziecka. A kontakt babci z trzyletnim dzieckiem, które ją kocha i za nią tęskni, zdecydowanie leży w dobru dziecka. Ale ja chciałam więcej niż tylko wygrać sprawę. Chciałam, żeby Karolina poczuła to samo, co ja przez te miesiące. Bezsilność, frustrację, poczucie, że ktoś inny kontroluje jej życie. Pani Kowalska spojrzała na mnie z lekkim uśmiechem, gdy powiedziałam jej o tej niespodziance, którą planowałam. Wie pani, że może to zrobić? Komornik może dostarczyć pozew osobiście. To dozwolone i czasem skuteczniejsze niż przesyłka polecona, którą można zignorować. Dokładnie o to mi chodziło. Spędziłam następne tygodnie na planowaniu każdego szczegółu, ale nie tylko prawnych. Chciałam, żeby moment dostarczenia pozwu był wymowny. Pamiętam, jak powiedziała mi, nie przychodź bez zaproszenia. No więc przyszłabym z zaproszeniem. Zaproszeniem do sądu. Śledziłam jej rutynę. Nie jak szalona, jak strategik. Wiedziałam, że w soboty rano chodzi z Zuzią na plac zabaw na osiedlu. Zawsze o dziewiątej, zawsze w tym samym miejscu. Zuzia bawiła się na huśtawkach, a Karolina siedziała na ławce i scrollowała telefon. Umówiłam się z komornikiem na sobotę o dziewiątej zero pięć. Pułapka była zastawiona. Ale jeszcze jedna rzecz. Chciałam mieć świadków. Chciałam, żeby inni rodzice na placu zabaw zobaczyli, jak komornik dostarcza mojej synowej pozew o kontakt z wnuczką. Chciałam, żeby wszyscy zobaczyli, do czego doprowadziła swoją arogancją. W piątek wieczorem nie mogłam spać. Jutro, Jutro Karolina dostanie nauczkę, jakiej się nie spodziewała. Jutro dowie się, że babcie też mają prawa i że nie można ich tak po prostu wyrzucić z życia wnuków. Rano wstałam o siódmej, choć nie spałam prawie wcale. Ubrałam się starannie, elegancko, ale nie przesadnie. Chciałam wyglądać jak godna, uczciwą babcia, która walczy o swoje prawa, a nie jak jakaś mściwa wariatka. O ósmej czterdzieści pięć byłam już na placu zabaw. Usiadłam na ławce po drugiej stronie, skąd widziałam całą huśtawkową sekcję. O ósmej pięćdziesiąt zobaczyłam Karolinę idącą z Zuzią. Moja wnuczka wyglądała na szczęśliwą, podskakiwała i ciągnęła mamę za rękę w stronę huśtawek. Serce zabiło mi mocniej. Za chwilę, za chwilę wszystko się zmieni. O dziewiątej zero dwie zobaczyłam komornika. Pan Nowak był dokładnie taki, jak się umawialiśmy. Starszy mężczyzna w garniturze, z teczką i urzędniczą miną. Podszedł prosto do ławki, gdzie siedziała Karolina. Pani Karolina Zawadzka? Karolina podniosła głowę z nad telefonu zaskoczona. Na placu zabaw było już kilkoro innych rodziców z dziećmi. Wszyscy zwrócili uwagę na urzędniczego typu w garniturze. Tak, to ja, odpowiedziała niepewnie. Doręczam pozew z sądu rejonowego w sprawie ustalenia kontaktów z małoletnią Zuzanną Zawadzką. Proszę o potwierdzenie odbioru. W tej chwili poczułam, jakby ktoś puścił we mnie strumień czystej satysfakcji. Karolina pobladła, jej ręce zaczęły drżeć, gdy brała dokumenty. Ko, co to znaczy? Wyjąkała. To oznacza, że babcia małoletniej złożyła pozew o ustalenie kontaktów. Szczegóły są w dokumentach. Dzień dobry. I odszedł. Po prostu tak. Zostawił Karolinę z pozwem w rękach i z kilkunastoma parami oczu wpatrzonymi w nią. Inni rodzice szeptali między sobą, dzieci dalej się bawiły, ale atmosfera na placu zrobiła się gęsta. Karolina próbowała czytać pozew, ale jej ręce trzęsły się tak mocno, że kartki szeleściły. Zuzia podbiegła do niej z huśtawki. Mamo, kto to był? Czemu płaczesz? Bo płakała. Karolina płakała na tym placu zabaw, trzymając pozew w rękach, podczas gdy jej córka nie rozumiała, co się dzieje. A ja siedziałam dwadzieścia metrów dalej i obserwowałam, jak moja synowa doświadcza tego samego szoku i bezsilności, które ja czułam przez ostatnie miesiące. Ale to dopiero początek. Pozew to była tylko pierwsza część mojej zemsty. Karolina wstała z ławki, wzięła Zuzię za rękę i szybko opuściła plac zabaw. Ale nie wyszła bez echa. Słyszałam, jak inni rodzice dyskutują o tym, co właśnie się stało. To była sprawa o kontakt z dzieckiem? Wyglądała na mocno wstrząśniętą. A dziecko takie słodkie. Tego właśnie chciałam. Chciałam, żeby wszyscy zobaczyli, że to nie ja jestem problemem, tylko ona. Że to ona odmawia babci kontaktu z wnuczką, co jest na tyle szokujące, że kończy się sprawą sądową.
Wróciłam do domu z uczuciem, jakiego nie miałam od miesięcy. Po raz pierwszy od tamtego fatalnego dnia, gdy zamknęła mi drzwi przed nosem, czułam, że mam kontrolę nad sytuacją. Ale to nie koniec. To była tylko pierwsza runda. Wieczorem dostałam telefon od Tomka. Oczywiście. Karolina natychmiast pobiegła z pozwem do niego, szukając wsparcia i oburzenia na złą babcię, która śmie walczyć o kontakt z wnuczką. Mamo, co ty robiłaś? Jego głos był mieszaniną szoku i wyrzutu. Walczę o prawo do kontaktu z moją wnuczką, odpowiedziałam spokojnie. Ale pozew? Sąd? Czy nie można było tego załatwić inaczej? A próbowałam załatwić inaczej przez ostatnie cztery miesiące. Twoja żona odmawia mi kontaktu z Zuzią. Nie mam wyjścia. Ale Karolina jest w szoku, płacze, a ja płakałam przez cztery miesiące. I co z tego? Cisza. Tomek nie wiedział, co powiedzieć, bo w głębi duszy wiedział, że mam rację. Wiedział, że jego żona przesadziła, ale był za słaby, żeby się jej przeciwstawić. Mamo, może jakbyś przeprosiła, to... Za co mam przepraszać? Za to, że chcę być babcią dla swojej wnuczki? Rozmowa zakończyła się niczym. Tomek był przytłoczony sytuacją, Karolina histeryką, a ja byłam zdeterminowana iść do końca. Następne dwa tygodnie to były przygotowania do rozprawy. Pani Kowalska prowadziła sprawę jak prawdziwa profesjonalistka. Otrzymaliśmy odpowiedź na pozew. Karolina oczywiście nie zgodziła się na kontakty. Twierdziła, że jestem toksyczną osobą, która może źle wpłynąć na rozwój dziecka. Toksyczna. Babcia, która przez trzy lata była dla tego dziecka źródłem miłości i wsparcia, nagle stała się toksyczna, bo śmiałam kwestionować decyzję jej wspaniałej mamy. Ale mieliśmy dowody. Zdjęcia, filmy, świadectwa przedszkolanki, która potwierdziła, że Zuzia często pytała o babcię. Dokumentację pediatry, który potwierdził, że dziecko było zadbane i szczęśliwe podczas wizyt ze mną. Dzień rozprawy. Ubrałam się jak na najważniejsze spotkanie w życiu. Czarny kostium, skromna biżuteria, włosy starannie ułożone. Chciałam wyglądać na odpowiedzialną, kochającą babcię, nie na mściwą kobietę, którą malowała ze mnie Karolina. Sąd rodzinny. Karolina siedziała po drugiej stronie sali z adwokatem i Tomkiem. Wyglądała na przestraszoną i agresywną jednocześnie. Tomek unikał mojego wzroku. Sędzia, kobieta około pięćdziesiątki z mądrymi oczami, przeczytała sprawę. Wniosek o ustalenie kontaktów babci z wnuczką. Pani Zawadzka, dlaczego odmawia pani kontaktu babci dziecka z wnuczką? Karolina wstała. Jej głos drżał, ale było w nim jad, jaki znałam z tych miesięcy traktowania mnie jak wroga. Pani sędziu, ta kobieta jest toksyczna dla mojej córki. Stale ingeruje w nasze decyzje rodzicielskie, podważa mój autorytet, psuje dziecko.
Jakie są konkretne przykłady tego toksycznego zachowania? I tu się zaczęło. Karolina wymieniała rzeczy tak błahe, że sama sobie wykopywała dół, że kupowałam Zuzi za dużo słodyczy, że pozwalałam jej oglądać bajki dłużej, niż ona uważała za stosowne, że raz powiedziałam, że dziecko jest za lekko ubrane. Sędzia słuchała z coraz bardziej sceptyczną miną. Pani Zawadzka, czy oprócz różnic zdań w kwestiach wychowawczych są jakieś inne powody odmowy kontaktu? Ona. Ona po prostu za bardzo się wtrąca. Nie szanuje moich granic jako matki. A czy dziecko wyrażało chęć kontaktu z babcią? Cisza. Karolina nie mogła zaprzeczyć, bo to by było kłamstwo na rozprawie. Zuzia rzeczywiście tęskniła i pytała o mnie. Czasem pytała, ale tylko czasem, a świadkowie mówią, że często i z płaczem. Pani Kowalska przedstawiła nasze dowody. Zdjęcia szczęśliwej Zuzi ze mną, oświadczenie przedszkolanki, opinię pediatry, es em esy od samego Tomka z czasów, gdy byłam pomocną babcią, a nie wrogiem publicznym numer jeden. Ale prawdziwy nokaut przyszedł, gdy sędzia zapytała Tomka o jego zdanie. Panie Zawadzki, jaka jest pana opinia o kontaktach matki z pana córką? Tomek patrzył na Karolinę, potem na mnie, potem w podłogę. Wiedziałam, że walczy sam ze sobą. W końcu podniósł głowę. Moja matka. Moja matka zawsze była dobrą babcią dla Zuzi. Córka ją kocha i tęskni za nią. Karolina spojrzała na niego z taką furią, że gdyby wzrok mógł zabijać, Tomek by się nie podniósł. Ale powiedział prawdę i oboje to wiedzieliśmy. Sędzia przeczytała wyrok. Kontakt z wnuczką dwie soboty w miesiącu plus święta państwowe. Postanowienie prawomocne z dniem wydania. Wygrałam. Ale prawdziwa satysfakcja przyszła dopiero, gdy wychodziłam z sądu. Karolina stała na korytarzu i płakała. Nie z żalu, ale z wściekłości. Po raz pierwszy w życiu ktoś jej powiedział nie. Ktoś odebrał jej kontrolę nad sytuacją. Podeszłam do niej. Patrzyła na mnie z taką nienawiścią, że poczułam się niemal źle. Niemal? Wiesz co, Karolino? Powiedziałam spokojnie, nachylając się lekko w jej stronę. Następnym razem, jak będziesz chciała komuś powiedzieć nie przychodź bez zaproszenia, pamiętaj, że sąd też może wysłać zaproszenie. Odeszłam. Po prostu tak. Zostawiłam ją płaczącą na korytarzu sądu rodzinnego z prawomocnym wyrokiem w ręku, który mówił, że odtąd będę spotykać się z moją wnuczką, czy jej się to podoba, czy nie. Pierwsza wizyta miała być za tydzień. Sobota, godzina dziesiąta, moje mieszkanie. Dwie godziny z Zuzią bez obecności jej matki. Ten tydzień to były najdłuższe dni w moim życiu. Przygotowywałam mieszkanie jak na najważniejszą wizytę. Kupiłam nowe kredki, koloranki, ulubione ciastka Zuzi. Włączyłam w telewizji kanał z bajkami. Wszystko miało być perfekcyjne. Sobota, dziewiąta pięćdziesiąt osiem. Dzwonek do drzwi. Otworzyłam, a tam stała Zuzia z torbą pełną zabawek i uśmiechem od ucha do ucha. Babcia! Rzuciła mi się na szyję z taką siłą, że o mało nie upadłam. Za nią Karolina z miną, jakby przyprowadzała córkę do więzienia, nie do babci. Nie odezwała się ani słowem.
Postawiła torbę, spojrzała na mnie z pogardą i odwróciła się na pięcie. Do zobaczenia za dwie godziny, rzuciła przez ramię. A ja zostałam sam na sam z moją wnuczką po czterech miesiącach rozłąki. Babciu, dlaczego tak długo cię nie było? Zapytała Zuzia, patrząc na mnie tymi wielkimi, ciekawskimi oczami. Jak wytłumaczyć trzylatce, że jej mama i tata postanowili, że babcia nie może jej już odwiedzać? Że musiałam iść do sądu, żeby móc ją przytulić? Czasem dorośli mają różne problemy do rozwiązania, ale już wszystko jest w porządku. Babcia jest i będzie zawsze dla swojej Zuzi, powiedziałam, tuląc ją mocno. Te dwie godziny minęły jak dwa minuty. Czytaliśmy bajki, kolorowaliśmy, oglądaliśmy jej ulubione kreskówki. Zuzia była szczęśliwa, jakby nigdy nie było tych czterech miesięcy rozłąki. Dzieci mają tę piękną właściwość, że potrafią żyć chwilą. Gdy Karolina wróciła po odbiór, jej twarz była jeszcze bardziej ponura niż podczas zostawiania. Jak było? Zapytała Zuzię, ale to było pytanie podchwytliwe. Szukała powodów do skargi. Super! Babcia kupiła mi nowe kredki i oglądaliśmy Świętę Annę. Zuzia podskakiwała z radości. Karolina spojrzała na mnie z pretensją, jakby fakt, że jej córka się cieszyła, był moją winą. Wzięła Zuzię za rękę i znów wyszły bez słowa pożegnania. Ale Zuzia machała do mnie przez szybę w drzwiach, aż zniknęły za rogiem. Zostałam sama w mieszkaniu pełnym zapachu dzieciństwa i radości. Po raz pierwszy od miesięcy czułam się kompletna. Znowu byłam babcią. Następne tygodnie układały się w nowy rytm. Pierwsza i trzecia sobota miesiąca należały do mnie i Zuzi. Karolina zawsze przyprowadzała ją z miną katowani, ale Zuzia za każdym razem była szczęśliwa z powodu spotkania. Ale prawdziwa zemsta przyszła miesiąc później. Byłam z Zuzią w parku, gdy spotkałyśmy koleżankę Karoliny z przedszkola. Pani Ania, mama Krzysia, z którym Zuzia się bawiła. O, Zuzia, jak miło cię spotkać. A pani to... to moja babcia! Wykrzyknęła Zuzia radośnie. Teraz widzimy się co drugą sobotę, bo mama nie chciała, żeby babcia przychodziła, ale babcia poszła do sądu i teraz może. Pani Ania spojrzała na mnie ze zdziwieniem i współczuciem jednocześnie. Do sądu? O kontakt z wnuczką? Skinęłam głową, nie udając, że to jakiś wstyd. To była moja rodzina, ja walczyłam o to, co mi się należało. Trudno mi to zrozumieć. Moja teściowa to skarb, nie wiem, co bym bez niej robiła z dziećmi, powiedziała pani Ania, patrząc na bawiące się dzieci. Wiedziałam, że ta rozmowa dotrze do Karoliny. Wiedziałam, że inne matki z przedszkola będą ją teraz oglądać przez pryzmat kobiety, która odmówiła babci kontaktu z wnuczką. W środowisku młodych matek, gdzie babcie są postrzegane jako nieoceniona pomoc, Karolina stała się osobą dziwną. I rzeczywiście. W następnych tygodniach zauważyłam, że Karolina jest coraz bardziej izolowana społecznie.
Inne matki z osiedla, które wcześniej z nią rozmawiały, teraz zachowywały dystans. Nikt nie chce mieć do czynienia z kobietą, która odbiera babci kontakt z wnuczką bez poważnego powodu. Ale najlepsza karma przyszła półtora miesiąca później. Karolina zaczęła mieć problemy w pracy. Pracodawca nie patrzył przychylnie na pracowników, którzy mają sprawy sądowe z rodziną. W korporacji, gdzie pracowała, problem z rodziną równał się problemowi z należnością pracownika. Nie dostała awansu, na który liczyła. Tomek też zaczął odczuwać konsekwencje. Koledzy z pracy wiedzieli o sprawie sądowej, małe miasto, wszyscy się znają. Nikt nie mówił tego wprost, ale atmosfera była dziwna. Mężczyzna, który pozwala żonie odciąć dziecko od babci, nie jest postrzegany jako silny lider rodziny. A ja? Ja zaprowadziłam porządek w swoim życiu. Znów miałam swojej wnuczka. Co druga sobota Zuzia przychodziła do mnie ze swoją torbą zabawek, a ja mogłam być babcią, jaką chciałam być. Więcej nawet. Na święta Bożego Narodzenia wyrok sądowy dawał mi prawo do spotkania z Zuzią. Pierwszy raz od miesięcy spędziłam Wigilię z wnuczką. Karolina musiała mi ją przywieźć i odebrać po dwóch godzinach, ale te dwie godziny były magiczne. Siedziałam z trzyletnią Zuzią przy choince, czytając jej opowieść o Narodzeniu Pańskim, gdy dotarło do mnie, jak bardzo się zmieniłam przez te miesiące. Z uległej, ustępliwej matki stałam się kobietą, która potrafi walczyć o swoje prawa. Z babci na telefon stałam się babcią z planem prawnym i sądowymi gwarancjami. Karolina próbowała jeszcze kilka razy sabotować nasze spotkania. Wymyślała powody, dla których Zuzia nie może tego weekendu. Choroba, ważne sprawy rodzinne, inne plany. Ale prawo było po mojej stronie. Każda odmowa kontaktu była naruszeniem wyroku sądowego, a ja nie wahałam się tego używać. Po trzech miesiącach Karolina się poddała. Już nie przychodziła z Zuzią z miną katowani, już nie wymyślała wymówek. Przyjęła nową rzeczywistość. Babcia ma prawa, których nie może jej odebrać. A Zuzia? Zuzia była po prostu szczęśliwa. Dzieci nie myślą o sprawach sądowych czy konfliktach rodzinnych. Ona wiedziała tylko, że babcia jest znów w jej życiu i że może z nią spędzać czas co drugą sobotę. Dziś, po pół roku od tamtego fatalnego dnia, gdy Karolina zamknęła mi drzwi przed nosem, siedzę w moim fotelu i patrzę na koloranki, które Zuzia zostawiła po ostatniej wizycie. Jutro jest sobota, nasza sobota. Przyjedzie z torbą pełną zabawek i nowymi historiami z przedszkola. A Karolina? Karolina nauczyła się, że świat nie kręci się wokół jej kaprysu, że babcie to nie są przypadkowe osoby, które można wyrzucić z życia dziecka, gdy się nam nie podoba. To są członkowie rodziny z prawami i uczuciami. Czasem myślę o tym, czy poszłam za daleko, czy mogłam załatwić to inaczej, bez sądu, bez całego tego cyrku prawnego. Ale potem przypominam sobie tamten dzień na placu zabaw, gdy Zuzia krzyczała za mną „Babcia, babcia”, a Karolina odciągała ją ode mnie jak od jakiegoś przestępcy.
Nie żałuję niczego. Pokazałam mojej synowej, że nie jestem słabą starszą kobietą, którą można bezkarnie traktować jak śmiecia. Jestem babcią z charakterem i determinacją. Jestem babcią, która potrafi walczyć o swoją wnuczkę. I gdy Karolina następnym razem pomyśli o tym, żeby komuś powiedzieć nie przychodź bez zaproszenia, może sobie przypomni, że czasem to zaproszenie może przyjść z sądu. I że czasem babcie wygrywają, bo nasza miłość do wnuków jest silniejsza niż czyjakolwiek arogancja. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.